Znajdujemy się dzisiaj na planie programu Nowa Ja. Gospodynią jest Kasia Cichopek, która przeprowadza prawdziwe metamorfozy pań. Kasiu, czuję się jak twoja bohaterka, bo właśnie na tej kanapie przeprowadzasz te intymne rozmowy z uczestniczkami twojego programu. Jakie to są panie?
O, bardzo różne. Przyjeżdżają do nas kobiety z bardzo różnych stron Polski, z różnymi problemami, ale wydaje mi się, że wszystkie mamy wspólny mianownik. Wszystkie te problemy nie są nam obce jako ludziom, tak jako kobietom i staramy się tak rozmawiać, tak prowadzić te rozmowy, żeby wszyscy widzowie się mogli z tym utożsamić i wyciągnąć jakiś wniosek dla siebie samych.
Słyszałam, uczestniczka tego programu e, ma problem, że za bardzo się wszystkim przejmuje, za bardzo przejmuje się tym, co powiedzą inni. Czy to są takie główne problemy kobiet, które biorą udział w programie Nowa Ja?
Wydaje mi się, że bardzo wiele osób cierpi na zaniżone poczucie własnej wartości i za słabą asertywność. Wydaje nam się, że jeżeli będziemy oczekiwać od innych więcej, to oni nas odbiorą za zadufanych w sobie, za chamskich, za niesympatycznych i tak dalej. Jakby staramy się tutaj akurat naszej bohaterce wytłumaczyć, że prowadzenie biznesu yy, i jakby to jest zupełnie inna bajka od tego, jakimi jesteśmy ludźmi na co dzień. Na co dzień możemy być fajnymi, uśmiechniętymi, serdecznymi, ale w pracy wymagamy, zwłaszcza jeśli, tak jak właśnie nasza bohaterka, jest prezesem danej firmy, no to tym bardziej, prawda?
Jestem na planie kilkanaście minut, pojawiły się łzy, ale to jest chyba ta pierwsza część programu, ta smutna, bo za moment przeniesiemy się do strefy beauty i tam będzie już zdecydowanie bardziej kolorowo i ta pani przejdzie tę metamorfozę, której oczekuje po wzięciu udziału w tym programie.
Metamorfoza w moim takim mniemaniu jest całościowa, mocno holistyczna. Jeżeli tego wnętrza nie wyczyścimy, to chociażby nie wiem, co byśmy na głowie upletli i jaką farbę zastosowali, to nie poprawimy samopoczucia danej osoby. Ona najpierw musi przeżyć takie oczyszczenie wewnętrzne, dowiedzieć się czegoś wartościowego, jak może pracować nad sobą, że wcale nie jest do końca tak, jak ona o sobie myśli, że wypowiedzi bliskich, naszej trenerki personalnej, coacha naszego, moje spostrzeżenia jakby dowartościowują już tu na tej kanapie. Wydaje mi się, że każda dziewczyna, która stąd wychodzi z tej kanapy, już się czuje cztery piętra wyższa, a jak idzie tam, to uh, szaleństwo.
Jakie to były rozmowy? Czy one już coś, coś pani dały?
No w sumie tak, dały dużo do myślenia i, i trzeba będzie się po prostu dostosować, znaczy trzeba będzie, będę musiała się dostosować i myślę, że to da efekt i, i po prostu wystarczyło po prostu, nie wiem, od osoby odpowiedniej usłyszeć, mimo że niby się coś wiedziało, ale, ale jednak jak się usłyszy od specjalistki, to, to jednak to, to troszeczkę inaczej i, i trzeba będzie się wziąć w garść.
Mhm. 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 Ja myślę, że nie będzie to chyba trudne. Z tego co wiem, jest pani panią prezes, więc to poczucie asertywności myślę, że się zbuduje pomału.
No ja myślę tak, ja w tej roli jestem pierwszy raz w życiu i mam nadzieję ostatni tak do końca, bo ja mówię, stowarzyszenie to tak jak moje małe dziecko, które się narodziło w przerwie Ostatnie dziecko, które urodziłam, mia, był, miał, ma w tej chwili szesnaście lat, więc po szesnastu latach jakby nowe dziecko się narodziło i tak, tak to traktuję, więc, więc po prostu mam nadzieję, że przynajmniej do pełnoletności pobędzie, <laughs> więc, więc jeszcze trochę zostało i myślę, że, że przez ten czas się czegoś nauczę, więc... więc...
Jesteśmy w strefie beauty teraz. Czego oczekuje Pani po tych zmianach?
A, czego ja oczekuję? O.
Bo tutaj pełno ubrań różnych. Domyślam się, że któreś z nich już są przez stylistę przygotowane dla Pani.
No. Tak, tak.
Fryzura za chwilę też będzie zmieniona.
Oj, będę prawie jak Miss Polonia, a te prawie to jest ten jeden procent, <laughs> więc, więc może, może i, i tak myślę, że, że to mi da poczucie takiego, tego faktycznie jesteś tą panią prezes, to nią bądź.
Widzę, że praca w re, taka praca zbiorowa można powiedzieć. Sławka ma swoje zadania. Tutaj nie nudzi ci się?
Nie, ale skąd?
Ale jest lekki stres?
Ja, ja wiem.
Bo słuchaj, wiesz co, ta, ta farba jest taka fioletowa. Spójrz się na prawo. Widzisz, widziałaś ten kolor?
Jeszcze takiego nie miałam, mogę mieć i fioletowy.
<laughs> Nie no, na pewno fioletowy nie będę. Jaki to będzie kolor?
Yy, no, no cóż, no tak jak, tak jak, tak jak wcześniej wspomniałem, nie mogę za bardzo zdradzić.
Jaki wyjdzie?
No tak, no jaki wyjdzie, taki będzie. Kurczę, no. No nie, no zobaczymy, no słuchajcie, zobaczymy. Zobaczycie wszyscy, jak skończę. Eee, no ma być to, ma być to jakaś spektakularna niespodzianka, więc, więc przyłożę się do tego.
Przed tobą jeszcze makijaż, stylizacja, która widzę, że już jest gotowa tutaj za nami. Taka piękna zielona suknia. Także my wam tego efektu finalnego oczywiście zdradzać nie będziemy i zapraszamy was bardzo gorąco do oglądania programu Nowa Ja. Dziękuję wam bardzo.